Siemanko widzowie, a dzisiaj będziemy meblować domek. Razem z wami będę meblować domek. Jakiś stąd. Jeszcze nie wiem jaki do końca. Dobra, no to willę wybierzmy sobie. Więc wchodzimy do willi i będziemy go meblować. Znaczy ja będę meblować go razem z wami. I potem będą historyjki jakby. Wiem, że lubicie Toca Boca, bo lajków pięć było pod shortsem z Toca Boca. No mega dużo, co nie? Znaczy, jak dla mnie, dla was może nie dużo, ale okej. Więc idziemy tu. Nie wiem w ogóle, ja chyba już tu coś trochę meblowałam, bo nie wiem, czy te półki... Co robią te półki? Nie wiem. Dobra, więc meblujemy sobie na początku korytarz jakby. Więc to będzie chyba korytarz. Nie chcę, żeby to było biuro. Ale większość ludzi tu robi biuro. Więc robimy sobie takie podłogi, są mega ładne dla mnie. Więc dobra, weźmy sobie może to. No i tu mamy jeszcze takie duże tapety, więc dajmy sobie taką. No ładnie, ładnie to wygląda, ładnie nawet. No, możecie ocenić potem w komentarzach, jak wam się podoba. I jeszcze będzie druga część oczywiście, bo nie będę robić całego domku w jednym odcinku, bo to będzie... A, no i mi się kliknęło wyjście, no. To trzeba tak długo czekać. Więc czekamy sobie. Ta, ta, ta. Jeszcze raz będziemy musieli czekać. No nie, to takie nudne bardzo. Ale dobra, musimy czekać. No dobra, no i przypominam, dajcie lajka i subika. No i będzie miło. Więc dobra, więc teraz sobie tu możemy dać korytarz, tak? To będzie korytarz, tak? No, <laughs> no tak, racja. Więc dajmy sobie może coś takiego, nie wiem, w korytarzu. Nie wiem, to jest bogata rodzina, uznajmy, i oni mają wszystko. Więc dajmy sobie to. Nie wiem, może coś... Nie, to brzydko wygląda wtedy. No więc dajmy sobie takie coś. Albo dobra, takie coś. Takie jest ładniejsze chyba. Dajmy sobie coś takiego w korytarzu. No spoko, no git, no. No dobra, więc zróbmy sobie jakieś wieszaczki, by były potrzebne na kurtki. No bo zima, no to kurtki są potrzebne, więc dajmy sobie coś takiego. No wiem, że to w ogóle nie pasuje do siebie, ale mi się tak nawet podoba. Więc dajmy sobie taki dywanik. No git. Wiem, że to, że to nie pasuje za bardzo, ale okej. Dajmy sobie, zmienimy chyba nie, dobra, nie zmieniajmy tapety, ani podłogi. Dobra, więc weźmy sobie taki obraz. Jest ładny. Dobra, tylko dekoracje, te lokacje chciałam chyba powiedzieć, nie pamiętam co ja już tam mówiłam. Weźmy sobie może takie krzesełko. Git jest chyba. Nie wiem. Dobra, więc weźmy sobie może takie o. Op. Nie no, fajnie. Lampę oczywiście, bo w jakim domu nie ma lampy, co nie?
W ogóle coś takiego chyba. Nie, dobra, z tej strony dajmy. Yy, dobra. Może tak. Chyba to bardziej tu dajmy. Tak będzie dobrze. Zapalmy sobie to światełko. No i dobra, więc tutaj dajmy sobie może... Nie wiem, co dajmy. Hmm, to bardzo ciężki wybór tu jest. Bo ja nie wiem do końca, co wybrać, więc dobra. Wybierzmy sobie coś takiego i tu położymy jakiś obraz po prostu. Tylko jaki? Tego nie wie nikt. Więc dobra, więc no ja chyba wiem. Ale już nie pamiętam, jakie tam były obrazy, więc chyba jednak nie wiem. <laughs> No tak właśnie jest. Więc dajmy sobie może coś takiego. Nie no, to jest ładniejsze na pewno. Już. Ehm, nie wiem, co sobie weźmę. Nie wiem. To jest bardzo trudny wybór. Coś takiego. Ja nie wiem, po co to daję, ale to pasuje nawet. Dobra, może... Um, co możemy dodać? To jest bardzo ciężkie. Już mówię milion razy, że to jest bardzo ciężki wybór. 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 Nie wiem, co ja gadam. Więc dobra, więc weźmy sobie może tutaj... Nie wiem, na razie nic. Zróbmy tutaj kuchnię i salon jakby. Kuchnię, salon. Więc weźmy sobie podłogi. Może coś takiego. Tu? Nie, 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 nie. To wygląda dziwnie. Tak szczerze mówiąc. Dobra, to jest ładne. Ej, ładnie. Dobra, więc nawet bez, bez mebli jest ładnie. Dobra, więc weźmy sobie, sobie, weźmy sobie jakieś mebelki. Może to, to będzie teraz kuchnię robię, jakby co. Weźmy sobie, o, blat. Dobra. Teraz, mm, dobra. Zróbmy sobie stół może, ale nie wiem, chyba stołu na razie nie róbmy. Ej, ładnie już to wygląda. Mega. Zróbmy sobie, op, coś takiego. Tu weźmy sobie patelnię. Chyba, że to nie jest patelnia, bo tak dziwnie wygląda. Ale chyba jest patelnią. Dobra, więc to, to jest ładne. Ja biorę to, bo to jest ładne. Nawet nie wiem, co to jest. E, wiem, co to jest, ale to jest ładne mega. Nie wiem, czy to się przyda, ale okej. Okay. E, do zmywarki wróciłam. Dobra. Mm, dla dziecka, dla bobaska. Dla bobaska. Coś takiego weźmy tu może. To... Mm, to te rzeczy na dół idą i ty idziesz tu, no. Czemu to się nie chce położyć?
No nie wiem, czemu się nie chce położyć. Dobra, więc weźmy sobie światło, lampę, jakąś cokolwiek. Eee, nie wiem, co wybrać. Nie wiem, co wybrać. To jest chyba git. Ale nie wiem, dobra, weźmy to. Dobra, ej, ładnie to nawet wygląda, ale weźmy sobie też jakieś półeczki. Przede wszystkim. Ej, coś mi się zawiesiło. Dobra, weźmy sobie tu może taką. Ej, ładnie. <laughs> Dużo to mówię razy pewnie. Możecie policzyć, ile razy powiem ej, ładnie. Znaczy ładnie po prostu. Dużo razy to mówię. Mm. Nie, co ja zrobiłam? W ogóle to jest mega brzydko teraz. To nie jest ładnie. Dobra. Nie. No, uznałam przed chwilą przecież to. Co to jest taka mała? O, to. To, to. No dobra, git chyba. Na razie. Niedługo kończymy ten odcinek, a ja prawie pół domu nie zrobiłam. Ja tak mega długo robię. Ale chcę, żeby było ładnie. Dobra, ale ocencie w komentarzu, jak ten dom na razie wygląda. Nie wiem, nic prawie w nim nie mam. Weźmy sobie toaletkę w kuchni. <laughs> Dobra, nieważne, dobra, więc kończymy ten odcinek na dzisiaj. Jak będzie pod tym odcinkiem trzy like, to wtedy robię część drugą. No to dawajcie trzy like. Więc pa!